Będę odpowiadać na pytania, które zadawaliście odnośnie dzieciństwa, uzdrowienia dzieciństwa, energii w domu rodzinnym. Czemu nie pamiętamy na przykład wspomnień? Będę odpowiadać. Czemu nie lubimy jeździć na przykład do domu? Czemu czujemy tam jakąś negatywną energię, nie możemy tam spać w domu rodzinnym, tak? Będą tego typu pytania, <clears throat> które mi zadaliście, albo tutaj, albo na TikToku, więc, e, więc tak. Możecie też zadawać tutaj pod tym live'em, czy nawet już po zakończeniu, to też będę odpowiadać. Zachęcam do zadawania pytań. Więc ja nazywam się Agnieszka Burdykiewicz, jestem terapeutką holistyczną. Moja terapia głównie bazuje na uzdrowieniu dzieciństwa, bo tam jest najwięcej wzorców, które wpływają na całe Twoje życie, na Twoje finanse, na Twoją pracę, na Twoje relacje z dziećmi, na Twoje relacje partnerskie. Dlatego ja do tego dzieciństwa bardzo dużą wagę przykładam. Też za parę dni jest Dzień Matki. I uzdrowienie właściwie energii do mamy w tej relacji z mamą jest takim jeszcze ważniejszym punktem. Moim zdaniem nawet mama jest ważniejsza od taty, więc jak tam nie ma więzi, jest przerwana ta więź, są żale, urazy, jest coś takiego, co blokuje, mama cię rani, irytuje, nawet jak nie żyje, to nie wspominasz jej ciepło, to znaczy, że potrzebujesz się za to zabrać, pouzdrawiać te energie, które masz z mamą. A to mogą być takie rzeczy, które większość ludzi ma wyparte. Czyli coś się mogło zadziać przy porodzie, w ciąży, w okresie wczesnodziecięcym, którego nie pamiętasz. Natomiast żeby to uzdrowić, nie musisz pamiętać szczegółów, ale warto ten okres okołoporodowy i wczesnego dzieciństwa uzdrowić, czyli, bo tam wgrało się bardzo dużo przekonań i programów, które sterują Twoim życiem. Jeżeli w Twoim życiu z czymś nie możesz pójść do przodu, jesteś zablokowana, zablokowany, to bardzo warto właśnie <laughs> w pierwszej kolejności uzdrowić to dzieciństwo, traumy z dzieciństwa, energię w domu rodzinnym i relacje z rodzicami i z rodzeństwem, bo relacja z rodzeństwem też jest bardzo ważna i często też na, na Twoje życie mieli wpływ dziadkowie, babcie, dziadkowie, generalnie ludzie w Twoim otoczeniu, tam gdzie się wychowywałaś, tam gdzie żyłaś, tak? Czy świadomość zbiorowa tej lokalnej społeczności. Co ty tam oglądałaś jako dziecko? Czy to była jakaś e, dzielnica, gdzie były jakieś przestępstwa, e, alkohol cały czas, e, samobójstwa, e, przekroczenia, czy to było coś innego zupełnie, tak? Wieś, gdzie, gdzie tam za bardzo nie było ludzi i tak dalej. Więc to wszystko ma wpływ, co ty słyszałaś jako dziecko, co mówili rodzice, co powtarzali, ale e, odpowiadam na pytania. Pytanie jest, <clears throat> co w sytuacji, kiedy nie pamiętam dzieciństwa? Nie z tego powodu, że wyparłem, bo było dużo bólu. Dzieciństwo było fajne, tylko nie pamiętam. Więc tu już jest wyparcie tej prawdy. Czemu nie pamiętasz, jak dzieciństwo było fajne? Przecież fajne rzeczy się pamięta. Więc to, co ważne, jest jakby zapomniane. To się dopiero odpakowuje w procesach terapeutycznych. Podświadomość chroni, żeby nie przeżywać tego bólu, tych różnych rzeczy ponownie, tych trudnych emocji i po prostu zamyka nam je. Ale te wspomnienia rządzą naszym życiem i wpływają na nie destrukcyjnie, tak? Czyli to, że ci się wydaje, że miałaś dobre dzieciństwo, czy miałeś dobre dzieciństwo, to większość ludzi ma wypartą prawdę o swoim dzieciństwie. Na przykład jaka jest prawda? Że czuło nienawiść do mamy i taty, że czuło mu śmierci, albo czuło złość i agresję do brata, czy do rodzeństwa, jak się urodziło. Na przykład ty masz dwa lata, mama rodzi ci rodzeństwo. Ty już nienawidzisz od samego początku tego rodzeństwa. Dlatego, że mama już przestała poświęcać tobie uwagę, taką jak miałeś do tej pory, i przekierowała tą uwagę na to rodzeństwo. Więc ty już automatycznie masz prawdziwe uczucia, twoje są takie, że ty obrażony jesteś na mamę i na to rodzeństwo. I emocje z tamtego czasu rodzą bardzo silne przekonania i to wpływa tak, że ty w dorosłym życiu na przykład masz konflikty z rodzeństwem, nie odzywasz się, oceniasz, nie macie więzi, nie możecie się wspierać, tak? A to powstało w tamtym czasie. <clears throat> Nie pamiętamy również dlatego, że nie potrzebujemy pamiętać wszystkiego. My pamiętamy to, co ważne, to, co na nas wpływa. I, i teraz zależy, ile ty masz bodźców na co dzień, bo my jesteśmy w stanie prze, prze, przemielić jakby tylko określoną ilość bodźców. Jeżeli ty na przykład masz pracę, gdzie musisz ciągle zapamiętywać nowe jakieś instrukcje, przepisy, E, na przykład jesteś, nie wiem, księgową czy prawnikiem i cały czas musisz swój mózg, swój jakby dysk ładować informacjami, które tak naprawdę nie mają wpływu na twoje życie, ale musisz się ich uczyć. Więc twój mózg, twój dysk jest zajęty informacjami, które nie dotyczą twojego życia. Te informacje dotyczą zupełnie czegoś innego i nie ma jakby miejsca w twojej pamięci na, na, na to, co dotyczy twojego życia, jeżeli ty uwagę i energię kierujesz w jakieś przepisy, które ciebie nie dotyczą. Kiedy ja naprawdę zaczęłam uzdrawiać swoje życie? Kiedy ja odeszłam z korporacji, kiedy siedziałam w domu w ciszy czy przy relaksacyjnej muzyce, kiedy wyrzuciłam telewizor, kiedy przestałam słuchać bodźców różnych i skupiłam się na swoim wnętrzu i wtedy przychodzą wspomnienia, bo jak ty jesteś przebodźcowany i masz cały czas jakieś nowe, nawet to, to możesz zauważyć po smaku, że jeżeli ty na przykład owoc, sama słodycz owoca ci nie wystarczy, ty musisz sobie dosypać pięć łyżeczek cukru do deseru czy do kawy, to znaczy, że ty nie, nie jesteś w stanie tego smaku jakby wyczuć, tylko ty musisz to zagłuszać cukrem, używką, hałasem. Wchodzisz do domu, włączasz telewizor, słuchasz radia cały czas w aucie podczas jazdy, więc ty do, kiedy te wspomnienia mają do ciebie przyjść? One przyjdą, jak ty dasz przestrzeń, jak ty dasz czas, jak ty dasz intencję, że chcesz je poznać, że chcesz odkryć prawdę o swoim dzieciństwie. I często ta prawda jest niewygodna, jest trudna, jest bolesna i dlatego jest to wyparte. My wolimy udawać, ludzie wolą udawać, że mieli fajne dzieciństwo, a tymczasem tam nie było bezpieczeństwa, nie było akceptacji, było porównywanie, krytykowanie, karanie milczeniem. Nawet jeżeli nie było alkoholu, czy nie było przemocy takiej oficjalnej, to była przemoc bierna, agresywna. Więc yy, tak czy inaczej tą prawdę mamy wypartą. I kluczem do uzdrowienia swojego życia jest odkrycie tych prawdziwych uczuć. Więc nie pamiętasz swojego dzieciństwa, bo z jakichś powodów nie chcesz pamiętać i nie dajesz sobie przestrzeni, żeby te wspomnienia przyszły. A samemu też trudno jest do nich dotrzeć, dlatego jest potrzebna terapia. Dobrze, następne pytanie. E, mieszkam w domu rodzinnym i nie lubię swojego domu, nie czuję się w nim dobrze. No dlatego się nie czujesz dobrze, że jest energia, która to blokuje. To jest energia złości, nienawiści, agresji, jakichś żalów, urazów z dzieciństwa. I często jedna, ow- jedna czarna owca, że tak powiem, w rodzinie jest w stanie tą energię uzdrowić, żeby w domu rodzinnym panowała normalna atmosfera, gdzie można spać, gdzie można rozmawiać swobodnie, ale to jest proces i to wymaga trochę pracy. Czyli to, co tam, czy nie czujesz się dobrze, ponieważ być może jesteś oceniana, kontrolowana przez swoich rodziców, nie pasuje ci to, nie masz swojej przestrzeni, czyli jak nie masz swojej przestrzeni, na przykład swojej kuchni, swojego pokoju, swojej jakiejś strefy w domu, tylko współdzielisz, to znaczy, że już nie możesz stawiać granic, bo jesteś zależna, żyjesz w zależności mieszkaniowej, finansowej, więc to bardzo y, wpływa destrukcyjnie na Twoje życie. Nie możesz stawiać granic, nie możesz wyrażać w pełni siebie, bo jesteś zależna. Więc najlepszym rozwiązaniem jest wyprowadzić się z domu rodzinnego, tak? I wtedy odwiedzać tylko i, i już zupełnie jest inna energia, tak? Jak mam wrócić do domu rodzinnego czy do dzieciństwa? No właśnie przez to, że na, w procesie terapeutycznym. Nie da się inaczej. Samemu jakby, zobacz, jak jesteś sama i chcesz wrócić, to nic nie pamiętasz i uciekasz w te gry, właśnie w to, co mówiłam na początku, tak? W bodźce, które ci jakby nie, nie, nie siedzisz w ciszy, tylko cały czas się umawiasz ze znajomymi, gadacie o byle czym, a imprezy, wyjścia, mówisz, że nie lubisz siedzieć w samotności. No właśnie, tak? Nie lubisz siedzieć w samotności, czyli nie chcesz się zmierzyć ze prawdą, co tam w środku jest. A wtedy tylko siedzenie w samotności, w ciszy, w relaksacji, w naturze sprzyja temu, jak odstawisz inne bodźce, że zaczną ci się przypominać wspomnienia, które są ważne, ale na przykład traumatyczne wspomnienia ty nie jesteś sama w stanie zintegrować. I jak one się zaczną odpakowywać, to ty tym bardziej będziesz uciekać w używki, bo to może boleć, dlatego potrzebna jest terapia. Potrzebna jest osoba, która cię poprowadzi w procesie, żeby to, co jest trudne, to, co chcesz zakopać pod ziemię, zamknąć w piwnicy na siedem spustów, żeby tych wspomnień nie ruszać, to właśnie jest po to potrzebna terapia. I samemu tego nie, doj-, nie, nie odkryjesz tego, nie uzdrowisz. Jak mam naprawić relacje, by móc w końcu poczuć spokój? <clears throat> Te relacje. Chyba chodzi o relacje z bliskimi czy z rodzicami, tak? No, jak wysłuchasz filmiku, to ich nie naprawisz, bo nie, to, tak jak mówię, trzeba wejść w proces, trzeba się otwierać powoli. Ja mam do tego doskonałe programy. Naprawdę, że gdzie krok po kroku otwierasz tę energię, poznajesz te energie, które cię blokują, które ci utrudniają ten spokój. Czujesz strach, wstyd, złość, niepokój, zazdrość. Więc te Niskie emocje, te niskie emocje, te niskie emocje potrzebujesz e, po prostu przepracować, a samemu się tego nie przepracuje. Tak? Samemu się tego nie przepracuje, dlatego jest potrzebna terapia. E, czy osoba, która cię poprowadzi. E, więc e, no po to, jak chcesz czuć spokój, <laughs> musisz najpierw odebrać chyba telefon. Nie. Ostat, jeszcze jedno pytanie będzie. <clears throat> Czyli jak naprawić te relacje? No od słuchania nie naprawisz. To jest dużo procesów. To są procesy z emocjami, z przekonaniami, z traumą, praca z traumą, zintegrowanie energii od rodziców w sobie, powybaczanie żalów, urazów. Żeby czuć spokój, to naprawdę trzeba zrobić trochę ze sobą pracy, trudnej pracy, bo ona nie jest wcale łatwa, tak? Ja pracuję z Tobą jeden na jeden programami, gdzie zaczynam od konsultacji pierwszy krok. Bez tej konsultacji jakby ja nie wiem, czy, czy nam się będzie fajnie pracowało. O to chodzi, <laughs> żeby nam się fajnie pracowało obustronnie, więc po to jest ta konsultacja, żeby się przekonać. Ja z nikim nie zaczynam programu w ciemno, tak? Bo ja chcę mieć też przyjemność z prowadzenia tych sesji. Ja jakby nikt do mnie nie przychodzi z przypadku, tak? Jakby ktoś albo zarezonuje, poczuje, że ja mu pomogę i konsultacja jest po to też, żeby się przekonać, tak? Rozpoznać zakres Twoich problemów, jak Ty wchodzisz w procesy, czy się nie bronisz, czy Twoje ego pozwoli nam przeprowadzić tą terapię, czy Ty jesteś otwarta na takie procesy z podświadomością, tak? E, więc... E, mhm. Mam pytanie tutaj na żywo. Jeśli osoba usprawiedliwia czyjeś zachowanie tłumacząc je, to o czym to może mówić o tej osobie? No jak tłumaczy kogoś, e, czy siebie tłumaczy, to znaczy, że się czuje winna albo bierze na siebie ciężary. Postawienie granicy, takiej e, dobrej granicy, to nie trzeba się tłumaczyć. Nie trzeba w ogóle, to się trzeba też skupić na swoim życiu, a nie wtrącać się w życie innych.
Tak, ktoś tu sobie ćwiczy i sztanga mu spadła na głowę. Można sobie słuchać tego, co mówię podczas ćwiczeń i to też jest okej. Hipnozy nie można na przykład słuchać podczas <laughs> prowadzenia auta, ale live jak najbardziej podczas ćwiczeń. Kolejne pytanie, a co jeśli wychodzę z poprawiania naszych, z poprawieniem, ja wychodzę z poprawieniem naszych relacji, staram się, wybaczam, ale nie widzę tego z drugiej strony i nadal jestem traktowana przez matkę tak samo. Często do mnie przychodzą ludzie, którzy mówili, ja już z mamą tyle pracowałem, tyle procesów robiłem i cały czas jest tak samo albo podobnie. Cały czas mama mnie nie szanuje, przekracza, rani, nie, nie umiem jej postawić granicy, obraża się, karze mnie milczeniem, jak zrobię coś po swojemu. Więc ja mam taki proces, który działa. I często do mnie przychodzą ludzie, którzy już dużo pracowali, a cały czas mają tą relację nienaprawioną. Przeczytajcie sobie rekomendacje na mojej stronie, na Dobrej Wibracji. Bardzo, prawie wszyscy piszą, że, że relacja z mamą się poprawiła po, moich, po moim programie. Bo ja łączę narzędzia w taki sposób i sama też wiem, jak to naprawić. Doskonale pamiętam, kiedy dopiero y, popłynęła miłość między mną a mamą, ile ja musiałam zrobić. Ale robiłam też dużo rzeczy jakby tak syzyfowo. <laughs> Teraz wiem, że ty nie musisz robić tyle tego, co ja, bo możesz, ja ci daję w pigułce, co potrzebujesz zrobić, żeby uzdrowić relację z mamą. I często do mnie trafiają ludzie, którzy chodzili na ustawienia, na, na różne terapie po pięć dziesięć lat, na tradycyjne terapie i nadal z mamą nie jest nieuzdrowione, tak? Nadal jest to to samo. Więc ja mam skuteczne sposoby, to Cię zapraszam. Teraz na Dzień Matki jest promocja z rabatem, program uzdrawianie matczynej rany. To są trzy spotkania plus nagrania i zadania domowe. Jest z rabatem pięćset złotych. Może podlinkuję go pod tym, możesz sobie przyjść do mnie i mamę uzdrowić raz, a porządnie, tak? <clears throat> Więc bo, bo relacja z mamą wpływa naprawdę na bardzo wiele w naszym życiu. Wszystko nam blokuje prawie. Jeżeli tam nie ma spokoju, nie ma pozytywności, nie ma więzi, nie ma y, akceptacji, y, to, no to jest ciężko w życiu. W każdej sferze, i w relacji z dziećmi, z partnerem, i w pracy, i w finansach. Mama jest najważniejsza.
Dlaczego nie dzwonię, nie przyjeżdżam do rodziców? No bo masz żale i urazy, tak? Coś cię boli. Albo się rozczarowałaś, próbowałaś już tyle razy tego kontaktu dobrego, a oni cały czas swoje. Albo chcesz, żeby oni się zmienili, a tymczasem rodzice się nie zmienią, bo to w tobie musi przyjść najpierw zmiana. W tobie musi przyjść zmiana taka energetyczna. Jak ty uzdrowisz tą energię, która ich odpycha od ciebie, albo każe im się zachowywać tak i tak w stosunku do ciebie, bo też rodzice dają lekcje. <clears throat> Więc no, tego się nie da wyjaśnić i ty posłuchasz sobie mnie i, i sama sobie uzdrowisz relacje. No nie da się tego zrobić. O, jak to zrobić, mam pytanie. Jak to zrobić? No przyjść na terapię. I zobacz sobie, u mnie jest dwa trzy miesiące i ma posprzątane. Jest konkretny, bardzo głęboki, skuteczny program. A ty masz jakieś opory i wolisz chodzić co jakiś czas na sesję przypadkową do kogoś, tu zrobisz jedną za trzysta złotych, tam za miesiąc u kogoś innego za czterysta, tutaj pójdziesz do psychologa, znowu będziesz płaciła po dwieście czy po dwieście pięćdziesiąt i, i robisz to tak, tak sporadycznie dziesięć piętnaście lat i cały czas jesteś w tym samym miejscu. Przyjdź raz, a porządnie. Ja cię otworzę, ja wiem, jak do ciebie dotrzeć. Ale musisz przyjść, tak? I uzdrowimy całą tą toksyczną energię, która ci blokuje. Dobrze, już ostatnie pytanie. W jaki sposób można ze mną pracować? No właśnie, można pracować ze mną jeden na jeden. Też tworzą się powoli kursy online, ale jeden na jeden jest najskuteczniejsza. I teraz jeszcze mam warsztaty. W czerwcu są warsztaty Kobieta w swojej mocy, gdzie też można sobie dużo przepracować i pouwalniać z ciała różnych trudności, tak? Przede wszystkim też będziemy pracować nad samowybaczaniem, a każda kobieta ma za swoją przeszłość do siebie jakieś żale, urazy, że jest złą matką, że się źle prowadziła, że podjęła złe decyzje i tak dalej. To wszystko będzie można na tym warsztacie w czerwcu Kobieta w swojej mocy. Zapraszam na trzydniowy, właściwie od czwartku do niedzieli, ale pełne trzy doby będziemy razem w grupie kobiet uzdrawiać swoje życie i odbierać moc właśnie z przeszłości, z dzieciństwa, z różnych okresów. I będzie też samowybaczanie. I ostatnie pytanie.
<clears throat> Zlewanie się z chorobą rodzica. Czy możesz, czy może mówić o tym, że osoba jest współuzależniona? Tak, kiedy ty chorujesz tak samo jak rodzic, czy w ogóle zachowujesz się tak samo jak rodzic, jesteś bliżej niego. Czyli jak ci bardzo brakuje, bo jest przerwanie tej więzi, jest ta toksyczna energia między wami, to ty jesteś jakby lojalna do rodzica i robisz podświadomie to samo, co on, czyli na przykład chorujesz i wtedy jesteś bliżej tego rodzica. <clears throat> To jest trudne <clears throat> z logicznego punktu widzenia do przełknięcia, ale tak jest. Na przykład <clears throat> oceniasz rodzica, że, że jest lekomanem albo zakupoholikiem, a tymczasem ty sama tak samo robisz, tylko nie widzisz tego, może w trochę innym zakresie, więc wtedy jesteś bliżej tego rodzica. Rodzic na przykład kłamał, ty też kłamiesz i jesteś wtedy podczas tego kłamania bliżej mamy. Zachowujesz się dokładnie tak samo. To idzie z automatu. I żeby te wzorce uzdrowić, to również potrzeba, trzeba przyjść na terapię. Nie ma innej rady, bo samemu się tego nie zrobi. Od słuchania się twoje życie nie uzdrowi. Może ci coś kliknąć, coś uświadomić, ale potrzebujesz prowadzenia. Mhm. Okej, ostatnie. Musiałam się aż wyprowadzić z tej miejscowości, bo mama na mnie nakłamała i nic to nie jest prawdą. Tak? Czy ktoś bliski. No to są lekcje, lekcje duszy. Rodzic nas tak traktuje po to, żeby też stanąć w swojej mocy, żeby postawić granice, żeby się wyprowadzić, usamodzielnić, uniezależnić. No po to taki rodzic jest. Jak jest narcystyczna mama, czy mama, która porównuje, krytykuje, wtrąca się, no to ona cię uczy stawiania granic. Nie akceptuje się, nie podobasz się swojej mamie, odrzuca cię, no to ona cię uczy, że ty masz akceptować siebie, że masz siebie akceptować, że masz siebie nie odrzucać, że masz nie żyć pod innych, tylko swoim życiem. Wtedy dopiero rodzic się zmienia i energia w domu rodzinnym, jak zobaczy, że ty załapałaś tą lekcję, że się nauczyłaś od tego rodzica tej lekcji. Wtedy dopiero jest zmiana. Ja tą zmianę doświadczam w swojej rodzinie, gdzie wiem, jak tata mnie blokował też z moją działalnością, z różnymi rzeczami i, i jak zauważyłam ten moment, kiedy to puściło, kiedy on odpuścił, kiedy już mnie przestał blokować, a zaczął mnie wspierać. To jest bezcenne. Tak samo z mamą. Jak przestała mnie blokować, zaakceptowała mnie i dopiero popłynęła ta miłość i wsparcie. To jest taka siła, że ty możesz wtedy góry przenosić. Ale jak ty Cały czas udajesz, no ja mamę akceptuję, tu mam poprawne relacje, tu jeżdżę na obiadki, tu ją wożę do kościoła, czy tam do lekarza, ale cały czas te z dzieciństwa czy z nastolatka masz tą nienawiść ukrytą w sobie, która powoduje u ciebie choroby i to, że ty jesteś toksyczna też dla swoich bliskich, dla dzieci, dla partnera, dla koleżanek, ale nie widzisz tego, tak? Bo to się projektuje, ta twoja energia, którą masz w sobie. Dlatego tak bardzo ważne jest zobaczenie tych prawdziwych uczuć. I doskonałym narzędziem do tego jest radykalne wybaczanie, a mało kto potrafi dobrze z tym pracować, z tym arkuszem, bo możesz sobie przeczytać książkę, a i tak ci to nic nie pomoże, bo nie zrozumiesz, o co tam chodzi, albo nie zrobisz procesów, które są możliwe tylko z prowadzeniem terapeuty, który się zna na tym i wie, jak ciebie podejść, jak ominąć twój opór, jak y, pomediować z twoją podświadomością, jak y, sprawić, żeby ego cię nie blokowało w tym uzdrowieniu, tak? Czyli zmianie życia. Dobrze, myślę, że wyjaśniłam tyle, co jak to naprawić. Cały czas mam pytanie, jak naprawić, jak uzdrowić. No trzeba przyjść na terapię. Trzeba e, po prostu dać sobie, za, zaangażować energię, czas, zrobić sobie przestrzeń, bo też jest tak, że wy jesteście w swoich domach więźniami czasem, że o, bo ja nie mam gdzie sesji odbyć i w, do samochodu idziesz, do lasu jedziesz, czy gdzieś na parkingu. A masz swój dom, w którym jesteś więźniem i nie czujesz się tam komfortowo, bezpiecznie, wstydzisz się swoich dzieci, swojego partnera, nie, albo nie chcesz mu powiedzieć, że ty masz terapię. Więc sami sobie wasze umysły trzymają was w tych pułapkach i to można wszystko zmienić. Ale wy potrzebujecie zaufać też moim metodom, czy mnie, czy innemu terapeucie, który was przeprowadzi przez te problemy, żeby wam pokazać tą prawdę, bo póki nie zobaczysz prawdy o prawdziwych uczuciach, o swoim dzieciństwie, o swoich rodzicach, no to będziesz, a ja nie pamiętam mojego dzieciństwa, ale było fajne. Co to za ściema jest? Jakby było fajne, to byś pamiętała. To jest w ogóle jedna wielka ściema i udajesz, że nie, to sąsiad ma, to sąsiad ma, miał patologię, to sąsiad, czy tam to w szkole dziewczynka była molestowana, ja to nie byłam. Wyparłaś to. Prawie każde dziecko było dotykane w sposób, który nie chciało albo było świadkiem czegoś, czego nie powinno widzieć. Wyparłaś to.
I potem <clears throat> dajesz się w życiu przekraczać, bo pozwalałaś się przekraczać jako dziecko. Ja też dzisiaj nie będę o tym opowiadać, ale kiedyś opowiem o swojej traumie. Jak się odkrywają warstwy traumy. I dwa lata temu odkryłam eurekę, pierwszą warstwę, a wczoraj odkryłam zupełnie inne dno tej samej traumy, które miałam zablokowane do tej pory. Więc to nie jest takie proste. Dziękuję za piękne, za piękny komentarz, że Ania jest pod wrażeniem mojej świadomości i wiedzy. Dziękuję, że jesteś. Ja również dziękuję, że jesteś. Jestem wdzięczna za te komentarze, za obecność, za fajne pytania. I na dzisiaj kończę. Jutro też będę kontynuować te pytania i odpowiedzi, może w innej trochę tematyce, bo zaczynam tutaj od, od góry, od tych filmów, które są na TikToku. Tu jest mnóstwo komentarzy, więc będę na nie sukcesywnie odpowiadać. Na dzisiaj kończę i wszystko, co oferuję, o czym mówiłam, będzie podlinkowane pod tym filmem i w komentarzach.